Max Verstappen! Max, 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 Super Max! O kurwa! Co jest? Jop! Ronaldo Nazario, Andres Iniesta, Mbappe, co to jest za skład? Człowieku! Pojeba gości Roberto Carlos, Ferdinand Maldini. Ja tu testuję PS Barbusa, Bisleya na lewej pomocy slash obronie. Nie no, daj spokój, chłopie. Gramy trochę w inną grę. Minimalnie inną grę. Może to ten streamer niemiecki? No chyba. No chyba tak. Go! Go, Haaland. To tylko Ferdinand. Z nim jeszcze nie grałeś. O, matko. Abstrakcja. W drafcie takiego składu nie układa. Goń, goń R9. Ten R9 w ogóle na rynku jest, to jest ciekawe. 0-1. Caroline Graham Hansen. Co z Hero? Beasley. Jest i on. To Marcus Beasley. Ale jak to chyba, ale dla mojego dobra lepiej tą samą parę yellow wprowadzić. Op. A, palisz, szkoda. <laughs> Co to zmiany w jego składzie. Kudusa brakuje na prawej stronie, nie? Ejbiście. O, jak spadła pod nogi. Gdzie jest Haaland? Oj, gdzie lecisz Maldini? Haaland! Bang! Wracamy. <laughs> Da Marcus Billy ze złomową Paolo Maldiniego. To brzmi bardzo źle. Oj, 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 oj. Gaś tego dżentelmena. Zajebiście, Kudus. Chłop holuje piłkę, jakbyście nie wiadomo w co grali. Ale to nie jest taka gra. Się biega do przodu. Nie ma na to czekać. Haaland ma młotek w nodze, to fakt. To fakt. Del Piero! Ale z lewej nogi, kurna! Kasztanie włoski. Nie w takim meczu mnie tu trolujesz. Ole Gunnar Solskjaer nie jest taki zły, no. Widzisz tego Haalanda? On też nas widzi. O, Ferdinand <laughs> też mnie dostrzegł. Czytałem to, czytałem to. Góra. Świetne. Złap kontakt. Del Piero. Low driven, ale trzeba Ferdynanda jeszcze minąć. Dasz mu? Kurde. On to kasuje? Ale ten Iniesta się płynnie porusza, coś fantastycznego. No pograłbyś takim Andresem. Może zamiast Del Piero go kupię kiedyś? Tylko nie wiem, ile by musiał dołożyć funduszu. Goń tego Kyliana, już od razu się napędzaj, stary. A później możesz mieć lekki problem. No właśnie o tym mówię, że może być lekki problem, jak już raz ucieknie, nie? Że mi gościu strika nie zabrał, to szkoda strika, nie? No powiem ci, pieczywo zaczęło krążyć zbyt szybko dla jego niemieckich rąk. What a finish. Kurwa.
Brawo. Brawo, brawo, Alisson. I konterka, od razu graj. Zajebiście. Na Kudusa. Zapierdzielaj tam. Haaland ci da, Haaland ci da, Haaland ci da. Kurwa, no zastaw się, chłopie. 3 metry wzrostu, 150 kg wagi. Czystej masy, same białko. Don Corleone, nice. Złe? No i tragiczne, tragiczne. Nie holujmy piłki Erlingiem Haalandem, to nic tam nie da. Hop, hop, hop. Widzisz go? Ale Kudus za bardzo wziął do siebie rolę inside forward. A może nie? A, nice try. Nie traćmy do szatni. Nie traćmy do szatni. Nie traćmy do szatni. Brawo, patrzą, zajebiście. On traci do szatni. Nie, bo nie mogłem się obrócić Beasleyem. Zajebiste. Czekam na Beasley'ego. Czekam, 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 czekam. Doczekałem się. Haaland! Palony! 4-4 strzały, trochę większe posiadanie, mecz wyrównany, piłka krąży. Ronaldo numer 10. Beasley! Kudus! Ale co to jest za wykończenie, patafianie czarnoskóry? Buffona zobaczył przed sobą i się obsrał permanentnie. Jedź, Beasley. Fajne. A, shit. Sanie, muszą być sanie, kurwa! No, Pacho prawie zapłodnił mi niestety na odwrót. Iniesta prawie mi zapłodnił Pacho niestety, ale na szczęście w ostatnim momencie udało się wyciągnąć tego Serda. Brawo, brawo, ale nasza piłka. O kurna, marzenie. Opanuj. Zastaw i do linii. Jadę, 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 jadę. Ale to było bliskie przecięcia. Brawo, Pacho. MVP, MVP. Del Piero! To szybko, zakrętko. Chyba spalił, ale <laughs> nie ma to znaczenia. Pacho kasuje absolutnie wszystko. Na, nie ma przebacz. No, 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 no. Taki banger od Doży Cat w ogóle. Nie znam tej piosenki, ale zajebista. Na, przecięła to. Kurna, chwyciła tę piłkę. Robię zmianę. Salma Paralluelo na boisko. Więcej strzałów, ale z odstrzału jeszcze nikt meczu nie wygrał. Nie, jeszcze Pulisic. Kurwa, będę miał zaraz preorder Nazario. O, tak bardzo się starałem. No, o, naprawdę nie krył środka, bym szedł do środka. Ja tu za bardzo próbuję wymyślnie chyba, to najprostsze sposoby. Piero, finesse. Jeszcze walka, jeszcze nadzieja, jeszcze starcie, jeszcze kopcy na boisko. Bez kick-offa. Nie po to tyle spociłem, żeby dostać kick-offa. <laughs> Patrz, Łora. Łora save. Fajne. Haalandowi nie ufamy. Salmie ufamy, Haalandowi. Bang!
Erling Braut Haaland. Jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jeden i jeszcze raz. 100 lat, 100 lat, niech żyje nam. Vitinha! Oj, Franki widzę, jak IRL chowa piłkę do kieszeni. Jednak nie do końca. Świeża jesteś. Ale widzę, Cafu ma tu w dupy, że jesteś świeża. Oj! Del Piero! Gol! 2, 3, 4, 5, kurwa, comeback Gniezno, szpicu mi ja! Napierdala, o, aż mi się w głowie zakręciło, chłopie, time out. <laughs> Zakręciło mi się w bali normalnie. No, Sala ma takie MVP z ławki, że to się w głowie nie mieści. I właśnie oddała piłkę za darmo. No w sensie ja, ale musiałem do kogoś powiedzieć. Nice. Oj, Roberto Carlos z pressingiem minimalnie tutaj zdruzgotanym. O, Frenkie de Jong mnie upokorzył. Tylko nie doliczę 8, dobra? Byłbym piekielnie wdzięczny. Minutka! Nine! Alessandro Del Piero dominuje, składa 30 milionów monet. Albo się to ma, albo się tego nie ma właśnie. To jest ta włoska legenda, ikona sportu. Besiktas BY. Wow, no trochę zazdrość szczerze. Takiego składu. <laughs> 4 dni po premierze. Nie, no 4 już nie. Turek. No mogłem się domyślić jak Besiktas. Ile by to na F-Coinsach? Ty Betclic dziś? Nie, nie. To taki skład, co ma gościu. Ktoś pisał, że kosztowało 27 milionów monet. Czyli na F-Coins ten skład by kosztował 21 tysięcy złotych około. Taka luźna promka. <laughs> Uuu, Hańczko w SBC, Cornerstones. On jest zwykły, przyjemny, a taki 8-6 jakby wyszedł? Kawał piłkarza, ale kto gra Atletico w tej grze? No mało kto. Chyba że trochę La Ligi więcej w teamie zmieścić, to wtedy miałoby to większy sens. Mam czarny skład znowu w tle. Zgasły światła na stadionie, aby jedna lampka się świeci. To jest coś bardzo nie w porządku. O, Ruggeri jest fajny do połączenia, ale ja tego Ruggieriego jeszcze nie mam w składzie niestety. To jest problem.